Bo tu się widzowie u mnie pytają, jak się nazywa dokładnie ten poseł.
Poseł Andzel.
Andzel. A imię?
An, y, Waldemar chyba, z tego co dobrze pamiętam.
Andzel. I z miejscowości jesteśmy?
Waldemar Andzel. Jesteśmy w Rogoźniku.
Rogoźnik. Miejscowość Rogoźnik u posła Andzela.
Jeden z wielu zdrajców, który podpisał się pod haniebną ustawą, która dąży do tego, żeby nas, Polaków, y, pozbawić możliwości odmowy przyjmowania mandatów.
Czyli zniewolić, dać władzę policji w ręce, raczej władzę sądu w ręce policji.
Zniewolić, tak, tak. To jest... Tak.
O.
Mało tego, tu chodzi przede wszystkim o to, żeby od obywateli powyciągać jak największą ilość pieniędzy, po to, żeby łatać dziury budżetowe, a wy...
Bo wiemy, że teraz ludzie walczą, tak?
Tak, tak.
Więc wiemy, że teraz ludzie się sprzeciwiają i tacy jak my będą gnębieni właśnie przez tą ustawę.
Komuś muszą zabrać, żeby komuś mogli dać za to, co obiecują. Więc będą ściągać z mandatów, a później my latami będziemy dochodzili się w sądach y, zwrot tych pieniędzy.
Dokładnie.
Zapraszamy tutaj na chwilę porozmawiać z nami. Chcieliśmy się dopytać, dlaczego pan podpisał się pod takim projektem ustawy?
Przede wszystkim ta, ta, ten projekt ustawy go, godzi w konstytucję z prostego powodu. Niszczy jakby domniemanie niewinności.
No dokładnie, jestem tego samego zdania, właśnie też dlatego tutaj przyjechałem.
My mamy udowadniać swoje, swoje, swoją niewinność. No to już jest jakiś absurd tak naprawdę.
Tak. Od y, tysięcy lat zawsze w prawie było tak, że, że to trzeba było udowodnić winę <laughs> przestępcy.
No. No przy, przynajmniej, przynajmniej tak pisało, tak, tak stało w prawie, natomiast w rzeczywistości troszeczkę to było z tym różnie już od lat. Już od lat.
Tak, a szczególnie w sanepidzie. Bo sanepid był już taką instytucją, jest cały czas taka, która najpierw karze, a później my musimy udowodnić niewinność.
Tak. Tak. Na podobnej zasadzie właśnie chcą zrobić z tymi mandatami, żeby to były kary administracyjne, od których dopiero po uiszczeniu ich będziemy mogli się odwoływać.
Odwoływać, dokładnie.
Mandat na wzór kary administracyjnej.
Tak, jesteśmy już pod drugim domem, pod drugim, u drugiego posła, który zdecydował się na podpisanie tej ustawy.
Tak. Tak, to, to jest kolejny poseł, nie ostatni. Tu mamy też już namiary na innych też posłów.
Na pewno nie ostatni.
Nie jesteście posły i posłanki anonimowi. Jeżeli zbieraliście głosy swoich wyborców, wiedzieliście, jak do nas wyjść. Jeżeli podpisujecie haniebne ustawy, chowajcie się w swoich szczurzych norach i udajecie, że was nie ma.
Także słyszeliście, widzowie. Już mam nadzieję, że teraz jest wszystko jasne. Jesteśmy tutaj, żeby zapytać posła, dlaczego zdecydował się podpisać tak,
Panie pośle! Wyborcy pana wzywają!
tak haniebną ustawę,
Zapraszamy!
przez którą posłowie będą mogli, czy nie posłowie, tylko policjanci będą mogli dręczyć obywateli mandatami.
Które będziemy zmuszeni do przyjęcia, a później dopiero walczyć w sądzie, ewentualnie o uchylenie.
Panie pośle, zapraszamy do wyborców.
O, pani ma transparent. O, hejka! <laughs> Poznaliśmy się, cześć. Co tu masz? Policjant to nie sędzia. Stop osiem sześć sześć. Co to znaczy osiem sześć sześć?
To jest numer tego druku, tej ustawy.
Numer, mhm, numer tego projektu ustaw, który chce nas zniewolić już całkowicie. Dziękuję.
Dlaczego wy się tam akurat stali taki kawał drogi, a nie, nie chcieliście tutaj podejść?
O. Co to jest? To jest...
Mandat dla pana posła, z, oczywiście z brakiem możliwości odmowy przyjęcia.
A! Świetne. <laughs> My też mamy swoje z logiem Konfederacji, tak?
Tak, dla klubów Konfederacji.
To pan jest y, posłem Konfederacji też? Czy działacz?
Eee, liderem klubu.
O.
Liderem klubu Czeladź Konfederacji.
A mógłby się pan przedstawić, czy pan inaczej?
Eee, Wit Sebastian.
Proszę?
Wit Sebastian. Lider klubu Konfederacji Czeladź.
Wit Sebastian.
Tak, lider klubu Konfederacji Czeladź.
Bardzo miło mi poznać i widzom.
A tutaj jest jeszcze z nami, są też liderzy klubów Konfederacji Sosnowiec, Jaworzno i Psarów, czyli ok- okręgu wyborczego, który reprezentuje pan Andzel.
Okej.
E, dlatego też żeśmy się umówili, że o tutaj, ponieważ tak samo jak była ta ustawa Bezkarność Plus, nie szło się skontaktować z nim poprzez biuro poselskie, no więc próbujemy po, pod domu osobiście, tym bardziej mamy też, też e, dwa pisma, bo jedno mamy odnośnie stanowisko klubu Konfederacji z prośbą o wycofanie się z tej ustawy, druga jest tutaj, kolega ma od mieszkańców, jak najbardziej, no i co jeszcze mogę dodać, no nie tylko, tak, tak.
Ale od mieszkańców tutaj okręgu, tak? Aha, to super światli mieszkańcy tutaj są.
No i co dodając, bo, bo choćby, choćby biorąc pod uwagę to, że jedno, że ludzie nie będą mieli możliwości tej odmowy mandatu, to jest, to jest pierwsza kwestia, że jesteśmy wszyscy, ale to jest też kolejny cios uderzający w gospodarkę, ponieważ skarbówka już zapowiedziała, od pierwszego lutego ruszają mas- masowe kontrole skarbowe w przedsiębiorstwach i zapowiedzieli, że nie odpuszczą żadnego mandatu. Wszystko będą, będą. I w tym momencie ten przedsiębiorca też nie będzie mógł przyjąć, więc automatycznie będą karani, to jest, ci przedłużają lockdown i to jest
Czyli... No tak. I nie będą mogli otworzyć już interes, tak jak teraz się przedsiębiorcy buntują, tak?
całkowicie, całkowicie już, całkowicie w tym momencie, no, no już są kopani praktycznie, no już kopią leżące przedsiębiorstwa, bo inaczej tego nie można ująć.
O. Przedsiębiorca i no i zaczynają się brać za zwykłych obywateli też. Znaczy no, zwykły obywateli tak czy inaczej cierpią na tym, no ale teraz już będzie to już dosłownie, tak?
Tak, tak. Hmm. Dosłownie.
A tutaj już, już ktoś wezwał policję?
Eee, powiem tak, już wczoraj, wczoraj w godzinach rannych miałem telefon od policji, czy będzie tu jakiś nielegalny protest. Powiedziałem, że ja nie, ponieważ zaprosiliśmy też media, no ale akurat widać nie przyjechali. Chcieliśmy przedstawić swoje stanowi- stanowisko oraz właśnie porozmawiać z panem posłem i wręczyć mu to pismo.
O.
Tutaj nie ma żadnego protestu, tutaj po prostu ludzie chcą porozmawiać ze swoim przedstawicielem. To nie jest żaden protest. Jak to, jak to policja określiła.
Dokładnie. Bo Przez, pod pretekstem pandemii nie, mo nie można się spotykać z posłami. Kluby poselskie zamknięte, tak? Do Sejmu nie może, dziennikarze nie mogą się dostać.
Już koledzy przyjechali, spokojnie.
Wszystko jest podpisywane za naszymi plecami, ustawy przepychane bez naszej wiedzy.
No i, no i właśnie pod przykrywką COVID yy, i łatania wielkiej dziury budżetowej, to co sobie też właśnie przez ich nierozważne posunięcia polityczne, no to no teraz trzeba uderzyć w Polaków, żeby nie, nie mieli prawa odmowy, no trzeba skądś te pieniądze ściągnąć.
I tam, a panowie też będą protestowali, to u was to też dotyczy.
Dokładnie. No i nas zamknąć w domach już całkiem, nie?
To będziecie protestowali, no to zapraszamy.
Bo przykładowo jeszcze teraz, jak był zakaz wyjścia z domu, no to mogliśmy sobie wyjść, no bo ryzykowaliśmy jedynie tym, że pójdziemy do sądu.
Miło mi bardzo.
A teraz jeżeli wprowadzą, znowu zaostrzą przepisy i zakażą nam wychodzić z domu przykładowo i pan wyjdzie z domu, no to wtedy można zbankrutować.
Z automatu i z automatu ukarany.
Wyjdzie, wyjdzie się pięć razy i już człowiek jest uziemiony, prawda?
Z automatu tutaj akurat kolega, kolega też wspominał, że no przy, przy tej ustawie, no to jesteśmy w gorszej sytuacji niż na przykład zbrodniarz wojenny,
Komor komornik wchodzi na konto i...
Ale normalnie jak się ma...
któremu i tak zawsze przysługuje to domniemanie niewinności, może się bronić przed sądem, a my z góry jesteśmy winni.
Dokładnie. Na, nawet nawet hitlerowców y, sądzili w Norymberdze, tak?
<laughs> Dokładnie.
I, I mieli prawo do obrony, a teraz nas chcą postawić w takiej sytuacji, że, że to my będziemy musieli udowadnić swoją niewinność, <laughs> tak? Pod każdym pretekstem.
Widzę, że chyba pan poseł nie wyjdzie, więc może mandat mu wrzucimy do skrzynki.
Dziękuję bardzo.
Kolega, który ma ten? A co?
O, to jest...
<laughs>
Będziesz siedział?
Dobra. A mogę jeszcze raz zobaczyć, żeby uwiecznić ten moment.
Będziesz siedział? No?
Trochę niżej, trochę niżej, bo o, cień jest.
Będziesz siedział! Będziesz siedział!
O.
Będziesz siedział!
Kurde, jest ja daliczyłem.
Będziesz siedział!
Taki mandat wręczamy
Będziesz siedział! Będziesz siedział!
posłowi do skrzynki.
Będziesz siedział!
Dziękuję.
Będziesz siedział! Naród się rozliczy! I jeszcze jedna rzecz! Tej konstytucji, o którą niby tak,
Jest po...
Miejmy nadzieję, że
tak jej
<laughs> Że
odbierze. Sam
przestrzegacie
odbierze, tak.
jak popierał, bez...
i tak się do niej odwołujecie.
nie może odmówić.
Zbrodnia przeciwko narodowi nie ulega przedawnieniu!
Dziękuję.
To, co robicie, nie ulega przedawnieniu, to się nigdy nie przedawni! A ja jako matka będę pamiętała o każdym waszym ruchu, tym obecnym, bandyckim!
Nie, a zaraz będzie rozkaz trzy kroki do przodu, to to zrobią.
Tak.
Po prostu oni czekają na rozkazy, to są tak
Tak.
Zero samodzielnego myślenia, tak.
nieudolne. Tak, dokładnie. To jest po prostu...
To do interwencji to potrafią zdecydować, ale co do stanu faktycznego, prawnego, to już sąd ma rozliczać.
Wstyd i hańba! Wstyd i... Jak pan zbierał podpisy, to pan chodził po domach. Czasem z jakąś flaszeczką, z jakąś kopertką może. A teraz wyborcy przyszli do pana zapytać się, co pan to podpisuje.
Gdzie pańska odwaga cywilna?
Kolegów pan już wezwał.
Dzień dobry.
A jak nie wyjdzie, to...
To poczekamy, no i rozejdziemy się w spokoju, no to zrobimy, no.
Rozumiem. Eee...
Przy okazji dobrze by było, jakby sąsiedzi się dowiedzieli, co to oni jeszcze.
No to myślę, że sąsiedzi, wie pan, dobrze wiedzą, kto mieszka, no nie tu masz takie odległości, żeby nie za sąsiadów.
Ale mogą nie wiedzieć, co podpisał poseł. A dlatego właśnie tutaj przyjechaliśmy.
No, może tak być. Może tak być.
Nie ma problemu.
Jako, bo pan jest jednym z organizatorów w ogóle te, tego, czy tutaj nie ma organizatorów, tak jak zakładamy?
E, znaczy zaczęliśmy rozmawiać właśnie między klubami, żeby się spotkać z tym pismem. No i też e, to już zaczęło w sobotę, żeby się przygotować, żeby przyjechać, ale też i właśnie jest Jelena, jesteśmy w kontakcie i po prostu wiadomo, możemy się różnić na przykład w niektórych kwestiach, po, po jakieś zdania, ale akurat to nas łączy i działamy razem.
Tak, no. No dokładnie. Ja też właśnie z Jeleną uczestniczyłem na proteście
No to my tu zamarzniemy, przecież tchórze nie wyjdą nory
Widzieliśmy się w Libiążu,
poprzedniego.
żadnym, nie szalej.
A to, to też pan był.
widzieliśmy się w Libiążu też i prawdopodobnie będziemy, i prawdopodobnie
Okej. No właśnie, już nie pamiętam.
Wyszło, ale nie taki stan.
będziemy się widzieć w niedzielę w Krakowie.
Tylko dla śmiechu to zrobiłem.
Andzel, wychodź, nie bądź słaby!
Czekajcie, bo to jest komentarz do mojej transmisji.
O.
Andzel, wychodź, nie bądź słaby, wytłumacz się z podpisanej ustawy.
Do...
Powiem, że nawet się przygotowałem pod tym kątem, że jakby wyszedł, żeby nam się podpisał na kopii tego pisma, żeby czasami nie mówił, że czymś żeśmy go zarazili.
Wolna Polska! Wolna Polska!
Zdezynfekowałbym do niego długopis.
Wolna Polska!
O, proszę.
Wolna Polska!
Ale widok, ale najwyraźniej pan poseł się boi swoich wyborców i nie chce do nas wyjść.
Wolna Polska! Wolna Polska! Wolna Polska!
<laughs> Niestety.
Wolna Polska! Wolna Polska! Wolna Polska! Wolna Polska! Wolna Polska! Wolna Polska! Wolna Polska!
Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska,
A nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin!
Panie pośle, podpisał się pan pod projektem ustawy, który sprawia, że nie możemy odmówić przyjęcia mandatu. Bardzo wiemy, czemu to zrobiliście. Po prostu się boicie. Najzwyczajniej w świecie boicie się, ponieważ przedsiębiorcy i wolni Polacy są świadomi swoich praw. Bądźcie teraz konsekwentni. Panie pośle, niech pan będzie konsekwentny. Zapraszamy do nas.
Chcecie uczynić policji kozłów ofiarnych!
Bardzo fajna atmosfera. Ale niestety poseł do nas nie wychodzi.
Bezprawiu! Stop bezprawiu! Stop bezprawiu! Stop bezprawiu! Stop bezprawiu! Stop bezprawiu!
Teraz, teraz właśnie jeszcze taka, taka myśl mi wpadła, jak tutaj koleżanka powiedziała, że, że posługują się policją, że wezmą z policjantów swoich pachołków. Pytanie, czy w przypadku tych mandatów, tak jak co te niezgodne odnośnie obostrzeń, czy też będzie to, że jak tak się okaże, że jest niezgodny z prawem, yy, nasz, nasz obywatel wygra, czy też policjanci będą ze swoich kieszeni zwracać za te mandaty?
Panie pośle, niech pan teraz ma na uwadze to, że ludzie wiedzą, gdzie pan mieszka. Nie jest pan anonimowy. Pana ruchy w Warszawie nie są tylko w Warszawie. One dotyczą nas wszystkich.
Jak pan nie wyjdzie, to będziemy tak codziennie przychodzić.
Znaczy ja to, no to jest dobre pytanie, ale ja to mam nadzieję, że ta ustawa nie, nie w ogóle nie przejdzie, także
No. No.
Biedni pana sąsiedzi.
miejmy nadzieję, że nie będziemy się musieli nad tym zastanawiać.
Mamy nadzieję, że sąsiedzi będą mieli okazję, jak
<laughs>
<laughs> Przynajmniej takie jest moje
miną pana Waldemara i
Ale
zdanie w tym momencie.
porozmawiają z nim.
najprawdopodobniej wstępnie jest tam, że dwudziestego drugiego, czyli za tydzień w piątek mają na tym głosować.
To jeszcze i tak jest trochę długa droga, bo to najpierw posłowie, tak? Później senatorowie muszą, no i jest na koniec nasz kochany prezydent, który jest, <laughs> ma, niektórzy określają go mianem długopis, <laughs> który, który nie waha się przed niczym w podpisywaniu.
Tak. No powiem, no. Nie, tutaj też się pojawił taki żart, no i nie ubliżając panu prezydentowi, ale, ale krążył taki, taki żart, że zaczął czytać, co podpisuje, bo usłyszał, że pan Kaczyński chce mu podstawić jego dymisję.
Panie Waldemarze, razem wyjdziecie, bo następnym razem przyjdziemy z przedsiębiorcami.
O, tego nie słyszałem. <laughs> Weto. O, ktoś mi tutaj napisał, żeby weto chyba krzyczeć.
Tak, tak, właśnie, bo tutaj też co wspomniałem odnośnie, odnośnie góralskiego weta, że zachęcamy też tutaj do, do, tak jak jesteśmy na pograniczu praktycznie, więc do śląskiego, do zagłębiowskiego i do małopolskiego weta.
Właśnie. Ale super. Jest nas, myślę, że spokojnie trzy cztery razy więcej niż ostatnio. Czyli ludzie się łączą. Bardzo fajnie.
No w dziewiątej chyba było nas czternaście osób.
No.
Tak, tak. No bo no mówią, że raczej nie wyjdzie.
O, jest. Jest nasze hasło.
Nie, tutaj, tutaj rozmawiali o, że musieli przyjechać żeby nie robić żadnych głosów.
Panie Waldemarze, jest nas tutaj dużo, ale na spokojnie, nie musi się pan nas obawiać, chcemy tylko porozmawiać.
No, więc ewentualnie jak dostaną rozkaz, no to będą musieli nacisnąć sobie do. No, ale wiesz, że tak, tak normalnie. No ja mówię, ja teraz sprawdzałem, na pewno wiesz, nie patrzę, ten, ten sprzeciw, bo tak naprawdę mi powiedzieli, że to jest przekazywane podpisem
Waldemar, nie masz jaj!
no nie zatrzymali od razu.
Nie masz jaj. Waldemar. Nie masz jaj. Nie masz jaj. Nie, to jest świetne. Coś się dzieje?
Dawaj tutaj! No chyba tak, tak, to.
Pokojówka? Pokojówka zapala?
On taki już nie będzie miał.
Widzę.
O, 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 cześć, cześć, okno, patrzcie, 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 patrzcie.
Waldemar! O! O! Waldi, dwadzieścia kaw i czternaście herbat!
Nie może patrzeć na pacyfikację!
Nie, to nie.
Ubierz jarmułkę, bo zimno!
Powoli się zbliżają, druga przyjechała.
A najwyżej, tak.
To jak będą nas z dwóch stron, to my walimy do, do środka.
Jaki to jest numer?
Nie wiem.
Zdjęcie tam.
Waldemarze, Waldemarze, mamy coś dla ciebie w darze. Waldemarze, Waldemarze, mamy coś dla ciebie w darze.
Dla ciebie w darze.
Waldemarze, Waldemarze, mamy coś dla ciebie w darze.
Ciebie w darze.
Po prostu spontanicznie się tak.
Może nawet mamy też kopię tego no nie, że pan poseł wrzuciliśmy do skrzynki.
Dostał, dostał, dostał pocztę do skrzynki.
No jeszcze najwyżej w poniedziałek z kolegą podjadę do biura poselskiego. No ale tak samo było na jesień. Ciężko się przez biuro poselskie skontaktować z panem posłem, dlatego dlatego też nie było to, że to jest jakiś protest czy coś, tylko również zaprosiliśmy media, telewizję, radia, te gazety lokalne, bo to też od nas posłem tam konferencji prasowej, żeby no, nie wiem, więc tutaj nie chodzi o żadną manifestację, jak, jakiś protest czy coś takiego.
Biuro poselskie w ogóle nie funkcjonuje, a środki biorę cały czas na funkcjonowanie biura.
Tylko po prostu porozmawiać z wyborcami.
No to co, to co ja mówiłem, najważniejsze, że nie dochodzi do taki incydent, to
Żeby...
Nie, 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 nie.
zagrożenie też ruchu, bo państwo też życie,
Dlatego też chodziło o
Jesteśmy
ale jest, jest okej, to jest najważniejsze, tak?
to, że nie blokujemy, bo tutaj też ludzie się pytali, jak nas, jak nas, jak, jak nas mijali, to się pytali, czy będziemy jako y, blokować przejazd.
poważni ludzie, jesteśmy, panie Patryku, także widzi pan. Maseczki, dystanse są.
Nie, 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 tu nie chodzi o żadne utrudnianie jakichś y, życia mieszkańcom.
Pan pani. Nie za nic, nie. Proszę, my też dla państwa.
I tyle w zasadzie. Ja jak państwo też będę zaraz łączyć, bo tutaj najważniejsze i tyle.
Tu jest spokój, spokój.
No, wie pan, z tym bez dyskusji to też trochę pana poniosło, panie, nie wiem, nie znam się na stopniach, bo tak naprawdę nie macie podstaw do legitymowania nas.
Tylko uważajcie, że tam nie ma. Ale czemu pan mówi, że my z tą dyskusją no to, żeby państwo się nie dyskutowali niepotrzebnie. Swoje czynności wykonujemy, nie chcemy też przedłużać, jest zimno.
No ale dlaczego wykonujecie czynności, do których tak naprawdę no nie ma podstaw? Nie ma podstaw.
Panu powiedziałem, jaka jest ustawa.
Pan mi powiedział, że są ludzie bez maseczek, że nie zachowujemy dystansu społecznego. Jest to bzdurą. Wszyscy mają ochronę na usta i na nos.
No nie tylko teraz pan teraz widziałem tą panią, która nie ma. I ma pan się prawo, żeby nie zgodzić. Nie ma problemu.
No więc właśnie, a wy tutaj w tej kwestii y, jesteście w stanie zdecydować, ale w innej kwestii już niech decyduje sąd, tak?
Akurat jest w pracy, jak to mówię.
Rozumie pan, o co chodzi?
T V P jako dziennikarze nie muszą.
Tutaj
To
Właśnie, w pracy nie
podejmujecie decyzję tam
jest wymaga T V to jest kwestia
trzeba mieć y, maseczki.
czy będzie tak, czy będzie tak, to już ma decydować sąd.
pracodawcy, ustaleń pracodawcy.
Dlaczego?
No bo my już znamy, nie, nie pierwszy raz jesteśmy w ten sposób legitymowani i później się okazuje, że sprawy trafiają do sądu.
Na chwilę obecną takie podstawy tutaj bynajmniej do pana nie ma. No pan ma maseczkę na twarzy, więc no w tym kierunku żadnych wniosków nie będziemy kierować, tak?
No to więc, więc po, co, po co legitymowani?
Chciałem, chciałem się tak jeszcze tak prywatnie zapytać, no bo też o tym wyszło głośno.
W jakim celu tak naprawdę?
No jest, ta, jest, to, jest to brane pod uwagę, że za te, za te nielegalne mandaty, które były do tej pory, to ludzie będą, będą zaskarżać, to panowie policjanci i panie policjantki, które wystawiały te mandaty, będą z własnej kieszeni za to odpowiadać.
Finansowo sami będziecie odpowiadać.
Jak państwo do tego podchodzicie i czy na przykład w takiej sytuacji to, co chcą uchwalić, że nie będzie prawa odmowy mandatu, potem no, ktoś to zapłaci, odwoła się do sądu, wygra, i to, czy też będą ściągacie takiego funkcjonariusza, więc także tutaj jesteśmy państwa jedyni.
To jest dopiero upokarzające dla was, jako dla funkcjonariuszy, nie? Tak, tak was załatwili po prostu. O ile wcześniej mogliście powiedzieć, że wykonujecie rozkazy, tak tutaj
My musimy wykonywać swoje
<laughs>
po
obowiązki, więc
No.
prostu odbyli
proszę zrozumieć, tak?
No państwo macie takie rozkazy,
piłeczkę i
No i
ja
postawili nas w bardzo nieciekawej
tyle.
rozumiem, to rozkaz to
sytuacji.
Jeżeli będzie takie przepisy prawa i sąd uzna, no też tak samo będziemy to respektować.
rozkaz, nie ma tego, nie? Ale proszę państwa, ale maseczki są nielegalne, nie ma takich podstaw prawnych. No, no
Znaczy mówię tyle maseczki, zakrywanie y, ust i nosa, tak? Jest obowiązek.
dokładnie, no, no bo ja to, to tak ogólnie się...
No jest obowiązkiem, tylko że to jest też mówią przepisy, wie pani, ustawowe, które nakazują osobom chorym bądź podejrzanym o zachorowanie. Tylko te osoby tak naprawdę. No mimo wszystko te maseczki mamy.
Ale my naprawdę nie wiemy, kto jest nasz chory, bo możemy
Nie można, nie można
Ale ustawa o tym mówi
przechodzić tego
wszystkich chorych.
kto. Jeżeli ktoś... Yy...
Tutaj musi być też diagnoza lekarska, musi być prowadzone
Tak, tam w ustawie jest
Spokojnie,
leczenie.
opisane, wie pani.
każdy, wiadomo, ka każdy by sobie,
Mamy prawo
No to ja
każdy by sobie życzył, żeby te
doskonale od dziesięciu miesięcy
sama maseczkę.
przepisy, pewnie, ja się zgodzę, każdy by sobie życzył, żeby te przepisy były jasne, czytelne dla każdego, tak?
spotykamy się.
Ale przecież trzeba
Tak, to jest przede wszystkim bardzo ważne.
Natomiast jeżeli chodzi o nas, to skoro przepis wszedł w życie, no my yy, bazujemy na tym przepisie nie jest zasada domniemania praworządności.
groźba bezprawną, a to jest samo prawną. Nie, groźba bezprawną
My nie jesteśmy
No nie.
to groźba bezprawną to jeżeli ja panu będę groziła.
od tego, żeby podważać, a od tego jest taki organ, wiadomo jaki, tak? Tylko konstytucyjny i tylko i wyłącznie.
Jeżeli pan nie załączy, to ja pana uderzę, tak?
No my możemy tylko respektować ten przepis, a nie podważać go.
To wtedy jest
No wyszedł, wyszedł wyrok teraz sądu administracyjnego, który
A finalnie
My nie możemy uderzać.
podważył wszystkie wydawane takie właśnie.
Nie, tam nawet w uzasadnieniu, czy
Możemy się pilnować.
Tak, tak.
nawet e, mojego kolegi z klubu Konfederacji, ale z, z Gorzowa Wielkopolskiego, e, gdzie też właśnie miał maseczkę i e, też, bo był,
Każdy jest ulotny, wiemy o co chodzi, no każdy ma o tym mówić, prawda? Ale oni robią wszystko, żeby naród podzielić, porozbijać to wszystko, a
No już chyba podzieleni.
był wciągany do sądu, że w miejscu publicznym nie nosił maseczki, nie
Już jesteśmy podzieleni. My musimy być
robimy wszystko, żeby,
zakrywał ust i nosa.
apolityczni.
my robimy wszystko, żeby to scalić. No.
Sąd w uzasadnieniu wyroku, tak, uzasadnił, że prawo głoszone przez telewizję nie jest prawem obowiązującym w Polsce.
Naczelny Sąd Administracyjny, tak.
Nie, nie telewizja decyduje o tym, jak wygląda prawo karne czy prawo wykonawcze w naszym państwie.
Tak. Przyjęło się, że ktoś wyjdzie, zrobi konferencję w telewizji i ludzie już święcie są przekonani, że to jest obowiązujące prawo. No niestety, prawo jest prawem, nie ma tutaj miejsca na dwuznaczność, chociaż tutaj z tym jest różnie, prawda?
No.
E, tutaj też dostajecie państwo...
A państwo się tak spotkaliście tutaj, tak? Tak jako, jako spotkanie to jest tutaj?
Proszę? A czy to przyszliśmy? Tak,
Znaczy tak, tutaj
Nie. Bo
przyszliśmy w grupie
miała...
zgromadzenia nie możecie.
pięcioosobowej i był live robiony, więc ludzie zaczęli po prostu do, do,
Nie, nie.
Ale niech nie wyjdzie do nas, no i tyle.
dochodzić. Dostał pisma, które miał mieć doręczone do ręki, no nie wyszedł niestety, więc dostał do skrzynki yy, listę.
Ale może go nie ma, może jest w Warszawie.
Jest, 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 był oczywiście, że tak.
E, wyglądał nawet. Nawet, nawet wyglądał przez okno.
Jeżeli nie ma Jarka, to automatycznie chowają się <laughs> do, za, za plecami swoich.
Dokładnie. Ktoś na pewno jest w domu, ale nikt nie wyszedł do nas.
Znaczy, to jest dokładnie ten dom.
Aha. No, ale no to...
<laughs>
Czyli jednak tutaj. Ale nikt do nas nie wyszedł. Jakby na tym. A co do jeszcze maseczek, to ja też mam ten.
Państwo, że nie czytamy, to jakiś...
Ja mam wyrok z sądu.
Ja mam wyrok sądu uniewinniający, także, znaczy mało tego, nie, nie to, że uniewinniający. Zostałem podany do sądu za, za nienoszenie maseczki i sąd od razu odrzucił ten, to oskarżenie. W ogóle nie podjął się sprawy.
Ale, ale kiedy była maseczka? Kiedy?
Proszę?
Kiedy?
No wtedy jak były te największe obostrzenia.
Ale to na początku.
Nie na początku.
Teraz grudniowy.
Yy, teraz?
Niedawno. Ja, ja mam...
Te najświeższe, tak.
Ja, ja mam...
A czy, ale nie noszenie maseczki było w
Zmieniło.
To był...
marcu czy w kwietniu?
Jak w marcu.
Kiedy pan nie nosił maseczki?
Znaczy, bo pani chodzi pewnie o to,
Tak.
Kiedy
że, że, że,
Znaczy...
ustawa weszła, tak?
że się ustawa zmieniła.
Nie, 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 ja nie mówię o ustawie.
Szczerze, szczerze, szczerze to ja nie nosiłem maseczki nigdy.
Kiedy, kiedy pan... Ale, ale za jaki miesiąc tutaj mówię?
Nigdy jeszcze nie założyłem, ale, ale dosta, dostałem ten, to wezwanie, to było wakacje, ale nie za, w miejscu, raczej na dworze, tylko w restauracji byłem bez maseczki.
Bo wiem, że teraz
Wszedłem do, do restauracji do, i no i stamtąd zadzwonili nam po policję. Policja przyjechała, spisała mnie, dała mnie do sanepidu, ktoś mnie podał do sądu i dostałem wyrok z sądu, że sąd w ogóle y, uchylił to postępowanie. W ogóle się nie podjął sprawy.
uchylał, ale uchylał te y, zdarzenia z marca, kwietnia, maja, natomiast teraz już nie.
Nie, nie, to było z wakacji. Ja byłem w wakacje w tym. Nie pamiętam dokładnie daty, ale
Już od października już nic nie wraca. Wszystko już idzie, sąd już normalnie.
jest na sto, na sto procent.
Eee,
Ma, mam wyrok, mogę pani pokazać.
Od października już
wyrok, wyrok zazda...
Tylko w telefonie, tylko teraz jest live i nie mogę wyłączyć.
Też jest, był na którejś z tych grupach facebookowych, bo chłopak z, z, z Chorzowa, co udostępniał właśnie wyrok sądu Chorzowa, z Chorzowa z połowy listopada, co też była sprawa, że został spisany, że skierowany wniosek do sądu o brak maseczki i też wygrał, udostępniał ten wyrok.
Ja to samo mam. Tylko mówię ci, ja tu nawet nie byłem w sądzie. Tylko sąd od razu przys przysłał mi jakby odrzucenie. Nawet nie podjął się sprawy, tylko mi napisał, że on nie podejmuje się jakby sądzenia mnie w ogóle. <laughs> Prawda? Także to jest jeszcze lepsze, bo to... Czyli on jakby olał całkowicie osobę, która, która mnie oskarżyła. <laughs> Czyli jeszcze raz przypominam, jesteśmy u posła Waldemar Andzel, tak? tak? Poseł Waldemar Andzel, przepraszam, on mieszka tutaj, nie, nie tu, tutaj pomyłkowo pokazywałem, jednak w tym domu, ale no nie wychodzi do nas.
Okręg wyborczy trzydzieści dwa.
Wrzuciliśmy mu mandat symboliczny do skrzynki. Tu żądamy wycofania bandyckiego projektu ustawy. Wstawiliśmy kartkę. Nie, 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 nie zakładam, nie.
Dobra, będę musiał uciekać, wiesz?
Okej.
Już panowie też sobie dajcie spokój, naprawdę.
A mógłbym prosić też o pana imię i nazwisko?
To już wcześniej tam było podawane.
No, gdzie?
Sierżant Artur Wilczyński, jeszcze raz panu podaję.
Sierż... Mi pan nie podawał.
No to mówię, jeszcze raz panu podałem.
Już podaliśmy, także
Ja już podałem, więc...
A pan? Sierżant Artur Wilczyński, tak?
Zgadza się.
A pan?
starszy posterunkowy Wójciński.
Starszy posterunkowy wy... wycisk. Dziękuję.
I panowie są stąd.
Nie.
Z Katowic panowie są.
Proszę pana, także jeszcze raz powiemy. Ma pan możliwość zasłonić twarz i usta, wtedy zostanie pan pouczony. Ewentualnie, jeżeli pan nie chce te, w taki sposób zakończyć czynności, no to ma albo mandat karny, albo wniosek do sądu. Dajemy panu wybór.
Może pan robić co chce, ja nie za...
Czyli pan nie zakłada, dobrze, no to dobrze.
nigdy, nigdy nie założyłem, nie założę.
Teraz pytanie, czy przyjmuje pan mandat karny w wysokości pięćdziesiąt złotych?
Nie, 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 nie.
Dobrze. W takim razie kierujemy sprawę do sądu.
Tak, absolutnie.
Ja oddaję panu prawo jazdy.
Dobrze. Dziękuję.
Czy będzie pan podpisywał pouczenia w związku z tym, że zostaje pan...
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie odmawia pan podpisania tego.
Tak, tak.
Masz, żeby wpisać tutaj dane o zarobku, stan zarobkowy i tak dalej. Proszę pana, teraz będą kolejne informacje poufne, więc jeżeli nie chce pan, żeby to trafiło, zakończyć, zdać komuś innemu.
Ale,
Będziemy pana pytali o stan pracę, czy ma pan osobę na utrzymanie.
no ale ja panu nie powiem.
Odmawia pan powiedzenia jakiegokolwiek, tak?
Tak, no oczywiście.
Dobrze.
Nic panu nie powiem. Co, co pana interesuje, gdzie ja pracuję?
Proszę pana, takie dane są potrzebne do wniosku o ukaranie do sądu, nie dla mnie.
<laughs>
Jeżeli pan nie chce udzielić na to odpowiedzi, jak najbardziej nie ma, nie ma pan takiej potrzeby.
No dobrze.
Czyli rozumiem, że jeszcze raz odmawiam pan podpisania tego wszystkiego, tak samo jak tego.
No oczywiście, że panu nie odpowiem. Tak?
Dobrze, to w związku z tym my kończymy czynności, będzie skierowany wniosek o ukaranie do sądu z naszej strony. To wszystko, życzę miłego dnia.
Wzajemnie.
Możemy pan
Panowie mnie spisali i straszy mnie, że zostanę ukarany wnioskiem do sądu, bo nie przyjąłem mandatu, no i nie zakryłem ust i nosa.
Aha. E, aha, no a na przykład y, o to, co jest prawnie, nie podważa dyskusji, co mogą karać za brak, brak odblasków, jakoś tego nie respektują. Żeby być widocznym na drodze.
No niestety. Tak, tak działa policja.
Ale to, to właśnie chodzi o tą jedną rzecz, tak przerwie wam w tym, w tym wszystkim.
No i mogę?
O te mandaty to chodzi, tak?
Też.
Tak.
Też, też. A to w sumie, w sumie to w
Też o mandaty.
Znaczy,
ogóle wszelkie ustawy, jakie antypolskie, antyobywatelskie podejmują co chwilę.
no ale teraz no główna, główny punkt to jest właśnie, że nie mo- tak jak ja teraz na przykład chciał na mnie nałożyć mandat, ja odmówiłem podpisania mandatu, a ta ustawa będzie brzmi tak, że jak jeżeli przejdzie ta ustawa,
Główny jest ten, ten, ta, ten mandat, mandat plus.
Że nawet jak odmówisz, to cię ukarają, no.
to nie będziemy mogli odmówić, tak.
Winny, tak.
Nawet jak odmówisz, to, to ci komornik wpada ci na konto i ci zabiera.
Bez względu na to, czy ci się podoba, czy nie.
Takie coś chcą zrobić, tak. I wtedy dopiero na tym panu ściągnie.
No ale, ale, ale ja to wychodzę z założenia, że podpisanie się na mandacie to jest przyznaniem się do winy.
No tak,
Tak, ale,
Dlatego
no
ale ten pan się nie chce
zapewne...
tak, ale, ale ja
podpisać.
Dlatego się nie
się nie
A
przyjmuje, to z
podpisałem.
sąd go i tak
automatu
A oni chcą zmienić tak, że nawet jak się pan nie podpisze, to zostanie
skaże.
to i tak, tak.
pan ukarany. I dopiero później.
Że nie będzie, nie będzie możliwości odmówienia.
To, no ale to w tym momencie policjant powinien wniosek do kolegium i ty na tym
Czyli policja będzie w roli sędziego.
Nie,
się...
Nie, nie, tego nie będzie.
tutaj już policja będzie sędzią,
Już jesteś z urzędu
Nie.
wtedy z urzędu policjant będzie
u, u, ukarany.
A,
wydawał wyrok.
Jest, z urzędu jesteś już ukarany.
Tak, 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 tak.
Tak? Dobrze mówię? No. Nie ma.
Tak, tak, taki chcą zrobić, taki ten poseł podpisał się pod projektem ustawy nowej.
Nie ma nawet możliwości odwołania się.
ale bo wiecie co, bo mi się wydaje, że tak patrząc, ja teraz słucham tego wszystkiego, bynajmniej tego, to jest taka ustawa, taka bardzo prorosyjska.
Tak, tak.
No ale my jesteśmy w Polsce, Andrzej.
Ale no to jest właśnie ten, ten, ten rząd niby
A nawet prochińska.
No.
<laughs>
antykomunistyczny. No. Oni tak bardzo mówią też, że nie lubią P R L-u, a, a czemu nie lubią P R L-u? Bo jest tylko jedna różnica między nimi, a właśnie tamtą władzą, że oni wtedy nie rządzili i dlatego może ich nie lubią.
Mhm.
Natomiast to jest, to jest dobre wszystko. To jest wszystko
Super.
Bardzo dobrze.
dobre.
Tak.
Dziękuję bardzo za wypowiedź.
No. Trzymaj się. Na razie.
Miłego, miłego wieczoru.
No.
Narka, trzymajcie się. Okej, wracam już. Dziękuję, do widzenia.